Halo, halo, witam serdecznie w kolejnym filmie z serii Rise of Kingdoms. Tak jak widzicie, wkroczyłem już do K V K. Jak jestem przygotowany? Z tego, co tutaj udało mi się zrobić, no to ulepszyłem kopalnię kryształów już na dwudziesty piąty poziom. Staram się również tutaj to centrum badań dobić do dwudziestego piątego poziomu i wtedy będziemy ruszać już z badaniem technologii. Mam tutaj tą nową technologię, więc będziemy szli w kawalerię. Jak najszybciej oczywiście tutaj pójdziemy w limit jednostek. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj przed walkami w strefie piątej czy tam szóstej wbić na chociaż dziesiąty poziom tutaj tą kolejkę. Mam nadzieję, że uda mi się również dojść tutaj do, do tego jakby ostatniego poziomu, który zwiększa nam limit jednostek. Zależałoby mi na tym, żeby jak najszybciej te rzeczy tutaj porobić. Jeśli chodzi o pierwsze walki, pierwsze walki będą już osiemnastego czerwca. Z tego, co tutaj się dowiedziałem ze znacznika, że o czternastej pięćdziesiąt osiem U T C otwiera się właśnie tutaj ta przepustka przełęczy poziomu czwartego. Będziemy walczyć z obozem ziemi, z tego co pamiętam, ale sprawdzimy na pewno. Tak, obóz ziemi, więc myślę, że tutaj może nam się udać wygrać, ale tak szczerze mówiąc, tak naprawdę te walki zostaną zweryfikowane w polu, tak? Jeśli chodzi o moje przygotowanie, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o moje oddziały, no to staram się teraz, tak jak wspominałem w poprzednich filmach, jeśli mam zadania z bastionu, no to cały czas tutaj szkolę piechotę, kawalerii już nie szkolę, w sensie tam szkolę, ale nie przyspieszam, o to mi chodzi. Łuczników mam sześćset tysięcy, więc na jeden marsz tutaj idealnie powinno mi wystarczyć. Jeśli chodzi o przyspieszenia, no to przyspieszeń tam około czterystu chyba dni, e, przepraszam, sześćset dni mam przyspieszeń uniwersalnych, pięćdziesiąt trzy dni przyspieszeń leczenia, więc na troszkę mi to wystarczy. Jeśli chodzi o surowce, no to tak jak widzicie, prawie dziesięć miliardów żywności, prawie sześć miliardów, ponad sześć miliardów drewna, kamienia prawie sześć i złota prawie cztery, więc to jest taka ilość, myślę, że wystarczająca na cztery marsze. Jeśli chodzi o moje marsze, no to Aleksander Newski z Joan. Jeśli chodzi o Aleksandra, to tutaj nic się nie zmieniło. Cały złoty ekwipunek bez talentów. Jeśli chodzi o formację, no to tutaj Również bez jakichś upgrade'ów. Zostaje to tak jak jest. Huo, cały złoty marsz, tutaj róg z talentem, buty z talentem, to przy pierwszym craftowaniu udało się zdobyć. Jeśli chodzi o formację, no to tu już troszkę lepiej. Dwie złote inskrypcje, dwie niebieskie. Statystyki no nie są jakoś mega mocne, aczkolwiek myślę, że tutaj Huo z Arturem pokażą po prostu pazur w walce i przyniosą jakieś fajne raporty. Trzecim marszem będzie Zygeliang z Hermanem. Tutaj Zygeliang również cały złoty ekwipunek. Nie mam tutaj żadnych ekwipu-, nie mam tu jakichś fragmentów po prostu ekwipunku, które udało się zrobić z talentem. No takie po prostu nieszczęście przy craftowaniu, że nic się tutaj nie udało zrobić. Jeśli chodzi o formację, no to tutaj dwa razy niebieska inskrypcja. Jeśli chodzi o jakieś tam szczegółowe, no to bardzo słabo tutaj to wygląda. jeden przecinek sześć procent ataku, trzy procent do obrony i P Z-ów sześć i pół procent. Oczywiście jeszcze dodatkowo dwa przecinek siedem procent szybkości marszu i pół procenta do obrażeń od wszystkich, do wszystkich obrażeń. Czwartym marszem, który będzie w polu tutaj dla mnie walczył, będzie Bajki z Liucze. Tak jak wspominałem, tutaj nie jestem w stanie na razie wykraftować całego złotego seta, ale udało się zrobić buty z talentem. Tutaj ten zestaw wiecznego ekwipunku również tutaj z talentem tarcza, udało się podbić ją na talent, więc zawsze te jakieś dodatkowe dwa i pół procent wpada. Tutaj mamy półtora procenta dodatkowo, więc fajnie. Jeśli chodzi o akcesoria, no to prawdopodobnie za kilka dni uda mi się wykraftować pierścień. Brakuje mi dosłownie trzy materiały, więc myślę, że to jest do tygodnia czasu do zrealizowania. Więc tutaj będzie pierścień dla, dla tego marszu. Jeśli chodzi o formację, no to tutaj będziemy grali kleszczem. Osłona, galop, tarcza, dosyć słabe inskrypcje, ze względu na to, że tutaj dos-, dosłownie nie tak dawno zacząłem działać w tym kierunku, żeby tę formację tutaj upgrade'ować. Jeśli chodzi o statystykę, no to atak piechoty dwa i pół procent, obrona piechoty pięć przecinek siedem procent, P Z piechoty siedem przecinek siedem procent, więc całkiem spoko. Liucze nie jest na ekspertyzie, ale myślę, że uda mi się go bardzo szybko tutaj zrobić, ze względu na to, że wykupuję sobie tutaj te daily paczki, któryś już dzień z kolei, więc mam nadzieję, że to uda mi się zrobić. Mam jeszcze na dziesięć dni wykupione tutaj połyskujące kwity, więc w dziesięć dni prawdopodobnie uda się to zrobić maksymalnie. Plus oczywiście złote głowy, które otrzymuję codziennie za V I P A, ze względu na to też, że tutaj mam V I P A czternastego już dawno wbitego, więc te trzy złote głowy codziennie wpada.
E, Ok, jeśli chodzi o ten film, to raczej tutaj będzie wszystko, bo to był taki film bardziej informacyjny e, odnośnie właśnie tego K V K e, i jakie są tutaj plany, e, a resztę tak naprawdę pokażę Wam, jak już e, będą jakieś pierwsze walki i jak tutaj się rozwinie ta sytuacja. E, Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!